Przerwa na ciasteczko. Dzień dobry wszystkim! Czaruś, Ela, Iwi, Ariana. Hello! Pa, pa! Witamy w pierwszy dzień wolnego. Dzisiaj zażyczyły sobie dzieci owsiankę. Dawno nie było i owsianka u nas króluje, z cynamonem dzieci uwielbiają. Więc dzisiaj na śniadanko mama stoi i robi, co chwilę dorabia, bo dzieciom tak bardzo smakuje. Hmm? Lubicie owsiankę? Tak czy nie? Lubicie owsiankę?
Tak.
Na lunch mamy też odgrzewane masaman curry, czyli takie słodkie curry z cynamonem i kurczakiem. Dobrze, że czasami zostaje coś z obiadu, bo teraz jak dzieci są w domu, no to trzeba gotować więcej, bo w szkole jedzą śniadania i obiady, a teraz mama musi i śniadania, i obiady. Niektórzy już jedzą lunch, niektórzy jeszcze śniadanie. A tutaj uroki życia w gorącym kraju. Dosłownie w kilka minut rozmraża się tak masło. <laughs> Wszyscy nakarmieni, lunch zrobiony, pychotka. Ten masaman mi naprawdę świetnie dzisiaj, wtedy co gotowałam, wyszedł. Ja zasiadam do mojego biura. Maluchy jeszcze śpią przez e, około godzinę, więc chwilę popracuję. Mam piękny widok z okna, bardzo fajnie, wiaterek mi tu wieje. Także miłej pracy wszystkim, którzy teraz pracują, życzę. O, a taki mam widok z okna w góry, co chwilę ktoś tam sobie przejeżdża. Cisza, spokój. Popołudnie mama skończyła na tą chwilę pracę, a że Gracie potrzebuje zdjęcia do swojego przedszkolnego podania. Musimy jechać zrobić zdjęcie. Przy okazji wyskakujemy na basen. Tylko ci, co chcą. Dzisiaj taki skład na basen. Gracie idzie zrobić zdjęcie. Proszę, idźcie do środka. Hey, happy cheese! Cheese! <laughs> Ah. Smile! Cheese! Gracie, look here.
Okay.
Yeah, very nice. Can I see? See? Can I see? On you? Ah, nice. Okay.
Zdjęcie do szkoły wykonane. sto pięćdziesiąt batów kosztuje zrobienie takiego zdjęcia. Odbierzemy w drodze powrotnej z basenu. Chodźcie. Good idea.
Wait, Mama, Gracie's yellow. Maybe she can be in the...
Hello. Oh, nice. Okay, cheese. Mm. Tak jest, zakładamy bransoletki, ponieważ jesteśmy tu regularnymi e, osobami, które tu przychodzą, dostajemy już teraz pięćdziesiąt procent zniżki na pływanie. Mamy szczęście, zawsze jak przychodzimy do parku wodnego, to <laughs> zawsze zbliża się burza i bardzo możliwe, że też właśnie w tym momencie się do nas zbliża wielkimi krokami, stamtąd nadciąga. Także zobaczymy, czy będzie lało, czy nie. Mm. Alex już pływa, Charlotte nie wiem gdzie. Gracie się przygotowuje. Co myślicie? Wygląda trochę, jakby rzeczywiście zaraz miało lunąć.
Let's go, let's go, let's go.
Grace!
You wanna go in? Mom, you sit down.
Why is it so big?
No i miałam rację, proszę Państwa, leje deszcz <laughs> na basenie.
Ej.
Mm. <laughs> Tak, tak, więc pora deszczowa w tym roku jest znacznie szybciej. W tamtym roku nie padało cały kwiecień, a teraz tak właśnie koło szesnastej, siedemnastej praktycznie codziennie pada, z małymi wyjątkami. Zobaczymy, jak będzie dalej, no ale cóż się dziwić, tak to właśnie jest.
Be able to go down the hill. Wait.
Yeah.
Mama, for a second.
To no, idziemy.
Two people in the waterfall. Two.
Trzeba się wspiąć na taką górę po pływaniu. Nie jest tak najgorzej, jak pada deszcz, jest to zdecydowanie chłodniej, ale nie jest zimno. Jak kiedy ja mówię, że jest chłodno, to jest tak dwadzieścia sześć stopni, w przeciwieństwie do trzydziestu trzech, a odczuwalnych trzydziestu dziewięciu. Po drodze jeszcze szybko odbieramy zdjęcie Grace do przedszkola. Zobaczcie, ślicznie wyszła. <laughs> Pomimo, że się wcale nie chciała uśmiechać. <laughs>
So, wait, she smiled. She was so grumpy.
Yeah, I know. How did you do that?
Am I ready?
Yeah. Let's put this in here.
Yum, yum, yum.
There's some uh, candles there.
Where?
In the bag.
Oh yeah.
I'm going to get a plate and a fork. No spoon.
Okay, you're just gonna put one candle on.
What? Happy birthday!
Yellow, as it's right.
Uh-huh.
Where? To one side of rock.
Mm-hmm.
Please don't touch the cake. Yeah, here.
Mm-hmm.
Yeah. Wow. Hey.
What? Happy birthday?
Here's here. Yeah, happy birthday! Here's your cookie.
Say happy birthday, everyone. Gracie.
Happy birthday, Ellen.
<laughs> Hey.
Gracie, don't touch. Mama, burger made it themselves. Yay! Mama, I'm making.
Okay, everybody stand behind one baby. You don't have to carry them today.
Mama, I'm making my burger myself today.
Do you want the cat in the photo?
Mm-hmm. Yeah? Since it's the family.
Okay, you can hold the cat.
What are you doing now? What are you doing now? You, they can't see you.
Mm. Gracie can come closer because I can't really see her.
Everyone's stepping on my foot. Ow. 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 Ow.
Don't know. Hey everyone! Gracie, Ella, Ariana, Charlie, Evie, Philip! <laughs> Gracie, Ella, Ariana, Charlie, Evie, Philip!
Wakacje wakacjami, ale mama musi załatwiać sprawy firmowe. Dzisiaj udało mi się załatwić i pchnąć kilka spraw do przodu. Z księgową właśnie miałam spotkanie. No i teraz już wracam do domu, żeby zrobić jakiś lunch dzieciaczkom. Dzisiaj nie wiedziałam, na co się zdecydować na obiad, dlatego mamy ryż, mamy mięsko na kebaba, do tego oczywiście wrapy, warzywa pieczone, pieczone, smażone na oleju kokosowym, świeżą sałatę oraz kukurydzę dla dzieci, którzy, które lubią, nie wszystkie lubią. Och. I pizzę oczywiście. Uff. Jest co wybierać. <laughs> Zielone curry już gotowe, ale dzisiaj królowały kebaby. No i pora deszczowa, czas start. Leje deszcz. A mój tuk-tuk na zewnątrz razem z kaskami. Wszystko będzie przemoczone. Ale na szczęście już jutro będziemy mieć samochód.
It's busy.
Jesteśmy właśnie po lekcji tajskiego. Idziemy na taki czwartkowy, malutki markecik zobaczyć, czy coś dobrego, bo dzieci czekają w domu na śniadanko. I dobrze by było im coś po prostu gotowego przywieźć. Mają ludzie owoce bardziej niż jedzenie. Tym razem nie kupiliśmy nic, dlatego że głównie były owoce, a nie było nic gotowego, bo już jest w sumie dwunasta i wszystko już się zamyka, jest wykupione. Więc szukamy szczęścia dalej. Zatrzymaliśmy się na chwilę w naszym sklepie Wszystko i Nic, żeby kupić. Kupuję wiaderka, wiaderka dla dziewczynek i czarusia, żeby sobie wkładali zabawki. E, takie formy do lodów, bo ostatnio dzieci chcą robić lody z, z soków. E, I takie puszkę na mm, płatki śniadaniowe, bo nam mrówki wchodzą. E, kupię jeszcze takie spinacze do prania. Mi one nie są potrzebne, bo my mamy wieszaki. Ale będą świetne dla dziewczynek, do tych wiaderek będą mogły sobie wkładać, ale też ćwiczyć małą motorykę rąk e, poprzez wciskanie, pozaczepiamy gdzieś, będą miały co robić. <laughs> Jeszcze szybkie zakupy na obiad, <laughs> ziemniaczki dla dużej rodziny. <laughs> Hello.
Dziękuję.
<laughs> Zygi, jakie ty lody robisz? O jakim smaku? Wow.
Ananas.
Ananas. Mm. E, Tosia zażyczyła sobie owsiankę na śniadanie. Ostatnio ma taki sentyment ze śniadaniami z Polski, a dawno nie było e, i teraz codziennie chce. Kto chce e, owsiankę?
B, B, B,
<laughs> Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, okej. Owsiankę zawsze robię z cynamonem. Już trochę dodałam, ale jeszcze więcej się osób zgłosiło na e, owsiankę, więc dodałam jeszcze więcej mleka i jeszcze więcej cynamonu. Zestawienie jest takie, gulasz się gotuje w jednym garnku dla Czarusia, a w drugim się gotuje <laughs> owsianka dla wszystkich, bo sobie życzą na lunch. <laughs>
Mm. Steam go. It melted.
Mm.
It melted.
Mama, who has the last one?
Hmm.
Mm.
Yeah. Why does Charlotte like banana pudding?
Na dziś koniec pracy, ale patrzę przed siebie, a listonosz coś próbuje przez płot przerzucić. Pokażę wam. Mhm. Paczuszka przyszła. Dzisiaj, kochani, wielki dzień dla nas. Przyjechało nasze autko, którym będziemy się e, poruszać po Holandzie i nie tylko w, w, w czasie deszczu, w porze deszczowej. No wczoraj był bardzo duży e, deszcz i coraz bardziej pada, więc auto jest nam jak najbardziej potrzebne do wożenia dzieci do szkoły, ale również do jazdy do szpitali i tak dalej. Także
Yeah.
I'm going to look around it.
It's there.
Okay. Hey, go get shoes. You might hurt yourself.
Yeah?
Yeah, you can. There's four seats at the back. Wow, so shiny. Who cares about shoes?
Yeah.
They're full of water. Ah, ah.
Zabawy dla dzieci. Idziemy się troszkę pobawić. Yeah. O, co ta mama dzisiaj ma dla was? Proszę. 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 There you go. O, co to? No, trzeba tak zrobić. Hop, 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 hop.
Charlie already knows what to do.
Mmm, Charlie knows.
He doesn't <laughs>
Good boy. That's it. O, brawo. Cześć, Gracie.
Come on then, Gracie.
Uh, uh,
Brawo. O, brawo.
Daddy! You wanna run?
O, brawo, Charlie. You can help. You want to have one? Okay. Let's go.
Outside.
Outside, outside. Let's go outside, outside. Wow.
Hello.
That's it.
If you want one,
Good job.
it's because you're so little.
Daddy's gonna jedziesz, Charlie? Powolutku. Powolutku. Gdzie idziesz?
You see, Mister Can we give them back? Because they have so little. Mommy.
Hmm? Gdzie tak pędzisz? Gdzie ty pędzisz? A, do autka.
Thirsty. He's thirsty for this.
Co się stało?
He's thirsty. Who's thirsty for this delicious drink?
Mm. To się tak czesze pięknie. Mhm. Dzisiaj ojciec nie w humorze, tak? Nie mam humoru dzisiaj. <laughs> Mama called the doctor and the doctor said on the bed. <laughs> Mama called the doctor and the doctor said no more bouncing on the bed. Mama called the doctor and the doctor said no more bouncing on the bed. Yes! Mama called the doctor and the doctor said no more bouncing on the bed. Oh.
Where do I get See, I love the ones by um
Charlie. Uh-huh. Oh, that's it. Good boy. Now back to Elliot. This way. That's it. Oh, good boy. Oh. Uh-oh. <laughs> A ty co zrobiłeś? <laughs> Hej, hej, hej. Idziemy spać? Dobranoc, Arianka. Dobranoc, Arianka. Na, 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 na. Uuu. La, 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 la. Jest bardzo dziwne światło dzisiaj. Zobaczcie sami. Bardzo takie żółte, jakby jakiś filtr nałożył ktoś. Mm? Daddy's got them.
Daddy, I wanna see the inside.
Mhm. Ka! Czyż nie dziwna żółta poświata dzisiaj. Niby okej, ale normalnie jak filtr jakiś, jakby ktoś nałożył filtr tutaj.
Wait, open it at the same time.
Guys. <laughs> Cześć. A cześć. A, ba, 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 ba. O, good girl.
Mm.
Wykąpana, gotowa do spania. O, o, brawo. Good night. Bye. To dzieci zrobiły sobie lody z mleka bananowego. Dobre, Gracie?
Tak.
Dobre, Szarlotka wymyśliła taki pomysł. Mleko bananowe zamrozili. Teraz mają pyszne lody. <laughs>